Wskazówki dotyczące bezpiecznego używania koparki Cat. Pamiętaj, instrukcje dotyczące konserwacji, bezpieczeństwa, ustawień, funkcji i innych zagadnień znajdziesz w dokumentacji techniczno-ruchowej. Bezpieczeństwo obsługi maszyny jest sprawą nadrzędną. Ważne jest wyrobienie bezpiecznych nawyków podczas obsługi jakiejkolwiek maszyny ciężkiej. Pamiętaj, zawsze noś środki ochrony osobistej w trakcie obsługiwania maszyny. W trakcie obsługiwania maszyny zawsze zapinaj pasy bezpieczeństwa. Aby uniknąć poślizgnięć, potknięć lub upadków, podczas zbliżania się do maszyny zachowaj uwagę i czujność. Utrzymuj buty w czystości. Idź powoli i zachowaj rozwagę. Zawsze utrzymuj 3 punkty styku z maszyną. Do wchodzenia i wychodzenia używaj podkładek pod stopy, stopni i poręczy. Nie wchodź do maszyny ani nie wychodź z niej trasą inną niż zalecana. Podczas wchodzenia na pokład lub wysiadania z maszyny zawsze utrzymuj przód ciała zwrócony w stronę maszyny. Przy wchodzeniu na górę zawsze korzystaj z odpowiednich stopni i poręczy zamiast wchodzenia po gąsienicach lub wspinania się w inny sposób. Aby uniknąć przytrzaśnięcia ciała, uważaj na szczeliny w pobliżu ruchomych elementów. Zarówno na pokładzie, jak i w pobliżu maszyny. Przed przystąpieniem do jakichkolwiek czynności serwisowych należy zwolnić ciśnienie hydrauliczne. Zwróć szczególną uwagę na właściwą kolejność uruchamiania i wyłączania maszyny. Pamiętaj, maszyna ma wbudowane urządzenia zabezpieczające, które umożliwiają natychmiastowe wyłączenie w nagłych wypadkach. Upewnij się, że nic nie blokuje Twojego pola widzenia, a kamery są czyste. Mnogość możliwości regulacji fotela gwarantuje uzyskanie komfortu w kabinie na wiele sposobów. Zawsze poświęć czas na przyjęcie wygodnej pozycji do pracy. Zadbaj też o jak najlepszą widoczność w trakcie wykonywania pracy, a także gdy znajdujesz się w kabinie. Maszyny Cat są również wyposażone w kamery HD, które działają zarówno podczas jazdy w przód, jak i w tył. Pamiętaj, że obiekty pojawiające się na ekranie są bliżej niż Ci się wydaje. Firma Cat podjęła także kroki mające na celu poprawę widoczności w kabinach maszyn. Na przykład zwiększona została widoczność pod różnymi kątami wewnątrz kabiny.
Bez względu na to, czy przeprowadzasz kontrolę przed zmianą, czy też planową konserwację, upewnij się, że panele dostępu serwisowego są odpowiednio zamknięte i zatrzaśnięte. Pamiętaj, utrzymywanie maszyny w czystości jest formą konserwacji zapobiegawczej. Skontroluj wzrokiem podwozie, by upewnić się, że jest wolne od zanieczyszczeń, które mogłoby zagrozić bezpieczeństwu pracy maszyny. Zapoznaj się także z miejscami mocowania do transportu maszyny. Wysiadając z maszyny, pamiętaj o włączeniu hamulca postojowego. Aktywuj blokadę hydrauliczną. Następnie oprzyj osprzęt na podłożu. Zwróć też uwagę na to, czy maszyna jest zaparkowana na równym podłożu. Pamiętaj o alternatywnej drodze wyjścia ze stanowiska operatora w razie nagłych przypadków. Koparki są wyposażone w elastyczne układy oświetlenia i sygnalizacji świetlnej, które ułatwiają pracę i zapewniają bezpieczeństwo na placu budowy. Zmniejsz ryzyko odniesienia obrażeń podczas tankowania maszyny za pomocą szybkiego napełniania z poziomu gruntu, jeśli jest dostępne. Koparki Cat wyposażone są w funkcję aktywującą klakson, gdy poziom płynu DEF w układzie wydechowym silnika wysokoprężnego DEF zostanie napełniony w 90%. Zapobiega ona przelaniu i potencjalnej korozji. W nagłych przypadkach wyłącznik Cat z poziomu podłoża odłącza zasilanie maszyny. Zapoznaj się z instrukcją obsługi maszyny, aby poznać zalecane lokalizacje gaśnic. Twoja maszyna jest także wyposażona w ulepszone zabezpieczenia przed przewróceniem i spadającymi przedmiotami. Ponieważ osprzęt, wysięgnik i ramię są nadzwyczaj zwrotne, należy zawsze mieć na uwadze ich położenie względem koparki oraz przestrzeń dookoła. Zawsze zwracaj uwagę na tył przeciwwagę maszyny. Jest to martwy punkt maszyny, który może się poruszać. Zawsze postępuj według wytycznych zawartych w dokumentacji techniczno-ruchowej i przestrzegaj procedur bezpieczeństwa.